Tu stacja Maria Adam Stefan Roman, Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa S P M K.
Zgłasza się Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa R A S M.
Komunikat. Przekaz komunikat.
Uwaga, uwaga, łączność kryzysowa, komunikat.
Wywołanie w ćwiczeniach tu Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa S P M Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Na wywołanie odpowiada Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Uwaga, uwaga, tu łączność kryzysowa, słucham komunikatu.
Wywołanie tu Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Wysoki priorytet.
Łączność kryzysowa, Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Witajcie. Piękne okolice Gór Stołowych, możliwości niesamowite, otwarta przestrzeń, gdzieś tam z daleka burza i za każdym razem powstaje pytanie, jak się powiesić, do czego się powiesić, do czego się przyczepić. Oczywiście najlepszym rozwiązaniem jest jedna z anten, którą sobie tutaj powiesiłem. To jest antena typu multidipol. U mnie to jest zrobione w ten sposób, że do drzewa, które tam widzicie, została rzucona rzutka. Na górze jest bloczek i najzwyczajniej na świecie do tego bloczka jest podczepiony jeden do jednego diamond i po prostu kolejne, kolejne od, że tak powiem, od odejścia na, na pasmo osiemdziesiąt, na pasmo czterdzieści i na pasmo dwadzieścia, a które, które tworzą takie klasyczne inverted V, którym tutaj na co dzień nadaję. Jednak często mamy sytuację taką, że nie mamy możliwości a, podłączenia się do mm, takiej anteny, do powieszenia jej, a wtedy można sobie skorzystać z czegoś tak totalnie magicznego, a, czyli z tak zwanej zewnętrznej skrzynki antenowej. Ja sobie kupiłem na jakiś czas temu C G trzy tysiące. A C G trzy tysiące czym się charakteryzuje? Wyjście na cokolwiek, na, na promiennik. Tu jest wejście zasilania. Tu jest wejście zasilania i oczywiście wyjście antenowe, no i tutaj wyjście na uziemienie. Bardzo ważną rzeczą jest, żeby ta antena miała, miała, że tak powiem, mocną, mocną szpilę, jakąś wbitą, mocne uziemienie, bo im lepsze jest uziemienie, tym tutaj muszę powiedzieć z doświadczenia już krótkiego, dużo lepiej ta skrzynka pracuje. W tej chwili a, możecie sobie zobaczyć, tu jest wbity po prostu long wire. A tutaj ten long wire się zaczyna. Na, jest, jest tutaj, idzie sobie do skrzynki, tu idzie do e, tamtego drzewa, tam po prostu rzuciłem rzutkę. A teraz spróbuję nawiązać łączność tego long wire'a i zobaczymy, jak przy pomocy tej skrzynki a, mi to e, pójdzie. Ok. E, nastroimy.
Power na full, zobaczymy. S Q pięć E B M, S Q pięć E B M, Stefan Quebec pięć, Paweł Ewa łamane na Paweł, prosi.
S Q pięć Paweł Ewa łamane na Paweł, to S Q pięć Ewa Bożena Maria. Potężny, mocny sygnał, pięć dziewięć z lekkim plusem. Ja w tej chwili na antenie kierunkowej w swoim, w swoim kierunku, natomiast na, na drutach równie dobrze Ciebie odbieram.
Dziękuję Ci, Bartku. Raport dla Ciebie piątka, dziewiątka, plusami. U mnie moc w chwili obecnej sto watów. Oczywiście zasilanie M-komowe, czyli e, akumulator, który, który w tej chwili jest oczywiście podłączony do panela słonecznego. E, korzystamy tylko i wyłącznie z energii odnawialnej. W tej chwili nadaję do Ciebie z anteny long wire rozpiętej e, takie, takie pod kątem około czterdziestu pięciu stopni do bardzo wysokiego drzewa. E, tutaj w odległości, o, używając oczywiście skrzynki C G trzy tysiące w tej chwili e, zapiętej. A, i za chwilę będę chciał próbować i robić test kolejnego, kolejnej e, innej anteny. Jak przyjąłeś e, to, co powiedziałem? S Q pięć pa, e, Paweł Ewa z tej strony, S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa przez Paweł.
Bolku, w stu procentach wszystko. E, ile mniej więcej może być odległości? Bo ty jesteś cały czas, rozumiem, tam koło Kudowy Zdroju, Roger?
Tak, tak, tak. Jestem Kudowa Zdrój, Janina Olga osiemdziesiąt, Dorota Ludwik. Jeżeli chodzi o linię prostą, to drogowo jest tutaj pięćset kilometrów. Dokładnie z Warszawy jest tutaj drogowo pięćset kilometrów. A z linii prostej niestety tutaj nie ma internetu, więc trudno mi było to, że tak powiem, wyznaczyć, więc ewentualnie jak będę tutaj szykował kolejną antenę, to możesz zerknąć. To jest dokładnie Kudowa Zdrój, miejscowość jest Strążna. I to jest jeszcze jakby troszkę jeszcze bardziej tutaj nad Kudową, jeszcze trochę wyżej. S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa łamane na Paweł.
No dobra, Bolek, S Q pięć P E na P, S Q pięć E B. No to przepinaj się na, na kolejny eksperyment antenowy, a ja pozostaję na odbiorze cały czas.
Bardzo Ci dziękuję. Ok. Skoro działa drut rozwieszony między ziemią a drzewem, no to powiedzmy, że to jest antena, to było używane. Ale no powiedzmy, że nie wiem, nie mamy czasu na rozwieszenie anteny, jest całkowita pustynia, nie możemy a, nic takiego wykombinować. E, tak, to jest dobry pomysł. Do wykonania tego pomysłu a, odczepiam teraz w tej chwili, odkręcam antenę longwire'ową, to jest longwire i słuchajcie, zapinam sobie po prostu e, kawałek druta, a, kawałek drutu, a, który, o, tutaj mam na wsówce już przygotowany, na zalutowany, a jego druga końcówka, jego druga końcówka, o, jest tutaj jego druga końcówka, a, jest rączka, jest metalowa przyczepa, metalowa przyczepa stoi na gumowych kołach, nigdzie się z niczym nie styka. Zobaczymy.
Okej. No to od tej pory wiadomo będzie, że na około siedemdziesięciu centymetrach czerwonego przewodu raczej się tutaj nic nie uda. No ale dołączyliśmy go do wielkiej metalowej przyczepy. Zobaczymy, czy jesteśmy w stanie nadawać przyczepą. A nie wiem, czy jeszcze ktoś tego wcześniej dokonywał. W takim razie ja zrobię test nadawania z przyczepy. Zaczniemy od ym, dostrojenia skrzynki. Popikała, popykała. Ok.
S Q pięć E B M, S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa łamane na P, proszę.
S Q pięć Paweł Ewa łamane na P, S Q pięć E B M. Cały czas piątka, dziewiątka, no minimalnie, może słabiej to idzie, ale, ale zaraz zobaczę też na innych antenach. Powiedz mi teraz, czego nadajesz?
Maćku, S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa łamane na P. Maćku, nadaję w chwili obecnej z metalowej przyczepy dwuosiowej. Metalowa przyczepa dwuosiowa, e, bardzo ładna, delikatnie przyrdzewiała w kolorze szarym. Może dlatego, może ten raport jest troszeczkę gorszy, bo przyczepa jest w kolorze szarym. Koła są bardzo ładnie napompowane. Dyszel jest podniesiony, żeby nie dotykał mi ziemi, żeby ona była jakby niezależnym tym. Ustawiona jest mniej więcej w takim wschód-zachód, wschód-zachód jest w takim kierunku ustawiona swoim prostokątem i w tej chwili nadaje z przyczepy dwuosiowej.
No więc tak, zauważalna jest taka kwestia, że na delcie przestałem Cię prawie odbierać. Na kierunku odbieram Cię cały czas, ale to pływa bardzo mocno. Ta czytelność jest na piątkę, a potem jest na trójkę, więc i sygnał też pływa, więc no widać, że no nie jest to antena dedykowana, to jest, to jest no przyczepa. To tylko jeszcze zdjęcie kiedyś pokażesz, ile to ma mniej więcej metrów. I cóż, no przepinaj się teraz na kolejny eksperyment, a ja pozostaję na odbiorze. Eee, S Q pięć P na P, S Q pięć E B M.
Dobrze, dziękuję Ci, Maćku. Ty u mnie jesteś oczywiście nadal bardzo dobrze, bardzo czytelny, słyszalny bardzo dobrze i a ja w takim razie idę przepiąć się na kolejny eksperyment.
Powiem Ci tylko, że gdybyśmy to robili teraz Winmorem albo airdropem, czyli wiesz, peer-to-peer połączenie, to, to nawet, nawet słabszy sygnał by spokojnie przechodził.
Słuchaj, komputer jest w pobliżu, zawsze jak skończymy testy dźwiękowe możemy zrobić, yy, możemy zawsze po Winlinku wysłać sobie, e, że tak powiem, e, kończącego e-maila.
E, Dobra, dobra, to przepinaj się, ja uruchamiam komputer, bo, bo jeszcze go nie włączyłem i wtedy zobaczymy w opcji peer-to-peer.
No dobra. A, przyfarciło nam się, mamy sytuację taką, że mieliśmy ze sobą fantastyczną przyczepę, a, dwuosiową, metalową, e, ciutkę przyrdzewiałą, gdzie podłączyliśmy się do jej rączki. No ale może być też taka sytuacja, że nie będzie z nami przyczepy dwuosiowej, a, i będzie, nie będzie stała, albo nie wiem, będzie trudno znaleźć niezardzewiałe miejsce. A co wtedy zrobić? Wtedy możemy sobie poszukać jakiegoś innego, mm, innego czegoś do nadawania. Ja muszę tylko ogarnąć te wszystkie rzeczy, z czego to się składa. A jak widzicie, system jest mocno mobilny, bo mm, w tej chwili mam już ze sobą wszystko i z tym zestawem po prostu tylko i wyłącznie nie należy poszukać czegoś, co by było odpowiednie. E, tak, no y, skoro już była dwuosiówka, miałem jeszcze pomysł nadawania z brony, pługa albo czegoś takiego, ale e, tam nieco dalej, tam nieco dalej jest płot. Ten płot jest, ten płot pod śliwą, ten płot, słuchajcie, ten płot jest metalowy, a więc skoro jest metalowy, no to znaczy, że można spróbować. Pierwsza rzecz, o której zawsze mówię, a wbijamy szpilę. E, to jest, że tak powiem, tutaj najważniejsze, żeby tej szpili, że tak powiem, a, trudno się to robi, trzymając telefon. Ale ty jesteś. Dobra, wbite. A podłączmy zatem, podłączmy zatem antenę. A, jakiś taki splot tu zrobimy. Ja cię sunę. Piękna metalowa, siatkowa antena. A, czy siatka, drut, cokolwiek. Ona sobie idzie, słuchajcie, tutaj całą, całe, że tak powiem, całą zagrodę. Um, ja jeszcze, ponieważ tutaj ziemia jest sucha, to jeszcze mam taką tutaj um, uziemienie z klamerką, którą po prostu podłączę do brony, która jest wbita a, w ziemię. A, no dobrze, no to co? Tu jest wbite, tu jest wbite, tu jest podłączone, zasilanie jest. Dobiję jeszcze. Dobra. Jest. I teraz pięknie, słuchajcie, naprawdę. A tutaj jeszcze widzicie, stoi maszt X pięćdziesiąt. A pod nim jest takie, takie coś. To to jeszcze to testuję. E, planuję zrobić taką sztywną, e, sztywnego takiego dipola. Mam taki plan. Dobra. A w takim razie, skoro już jesteśmy podłączeni, spróbujmy.
Uwaga, S Q pięć Paweł Ewa, S Q pięć Paweł Ewa, tu S Q pięć Ewa Bożena Maria woła.
S Q pięć, S Q pięć, E B M, S Q pięć, E B M, S Q pięć, Paweł, Ewa łamane na Paweł.
No, yy, nie jest to rewelacja, ale odebrałem, także proszę to trochę dłużej po modulu, żebym mógł e, sprawdzić raport.
Oczywiście, oczywiście, tu Stefan Quebec pięć, Paweł Ewa łamane na Paweł na specyficznych testach. W chwili obecnej a, nadajemy z płotu. E, antena, anteną naszą jest płot. Siatkowy co prawda, ale płot. E, to jest e, okala tutaj całe, całe to terytorium. Ile ma długości w sumie nie wiem, bo nie chce mi się tego liczyć. W ilu miejscach jest gdzieś czymś podłączony, nie wiem, nie chce mi się tego sprawdzać, bo są straszne chaszcze, ale generalnie podpięta jest skrzynka C G trzy tysiące do płotu. S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa łamane na Paweł.
Okej, Bolek, no o wiele słabiej, o wiele słabiej, no ja bym to tak, wiesz, no czwórka, czwórka, piątka, niech to będzie taki raport. Tam wiesz, niby sygnał do dziewięciu dochodzi, ale, ale, ale średnia będzie tak, wiesz, pięć. Czytelność jest trójka, czwórka, więc, więc bywało lepiej. E, Bolek, poczekaj tutaj chwilę, ja zaraz się odezwę, uruchomię tylko system i przejdziemy może, e, zobaczymy jak to pójdzie peer to peer na WinMorze. Q S L?
A żeby to zrobić, Maćku, to ja też będę musiał przerwać nagrywanie i też pójść po komputer i go podłączyć, więc po prostu e, zrobimy to jako drugie wejście na antenę, ok? S Q pięć E B M, S Q pięć Paweł Ewa łamane na Paweł.
Q S L, Q S L, to skontaktujemy się już e, e, inną drogą i, i ustalimy co i jak i z chęcią zrobię tą próbę, wiesz, e, właśnie z tej twojej, e, z tego twojego płotu, jak to pójdzie.
Dobrze, nie ma żadnego problemu oczywiście, a ja tutaj teraz zrobię e, kilka słów zakończenia tego naszego krótkiego filmu.
jeden dziewięć teraz pewnie.
Dziękuję, Maćku.
pięć dziewięć w tej chwili, bardzo ładnie. Dzięki, cześć.
A więc jak widzicie, mm, ja jestem dość mocno początkujący. Jeżeli chodzi o te wszystkie systemy antenowe, w te wszystkie kombinacje, to a, dopiero się w to wdrażam. A, ale no, też na początku właśnie postanowiłem sobie wejść w C G trzy tysiące. Tu jest jeszcze jeden patent, którego jakby teraz z Maćkiem nie pokazywałem. To jest taki, takie, takie coś, co bardzo często stosuję, albo sobie wciągam i tutaj jest wciągnięty po prostu kabel dwa i pół milimetra kwadrat jest po prostu idzie do samej góry i on jest po prostu taką, taką pionową anteną, która ma siedem bądź dwanaście metrów długości. Albo mm, robię sobie taki, taki zestawik, który z kolei tutaj leży. Um, ten zestawik, który tutaj leży, e, to nic innego jak po prostu mm, drut, a, który który jest na końcu tej wędki i po prostu też robię taką, taką sytuację, że ten, tą wędkę przymocowywuję sobie po prostu do, do płotu i jak widzicie, po tej wędce jest po prostu puszczony zwykły e, przewód elektryczny, taki dwa i pół milimetra kwadrat, e, i to sobie przytwierdzam do płotu. Przy tym stoi e, tyczka, przy tym stoi to uziemienie, przy tym stoi um, C G trzy tysiące i z tego najzwyczajniej nadaję po prostu jako e, z anteny pionowej, a ta, że tak powiem, tyczuszka jest bardzo ładna, bardzo lekka i e, bardzo łatwo się, że tak powiem, mieści w każdej kieszeni, więc tak naprawdę tylko i wyłącznie wielkość tej skrzynki antenowej e, jest tą wielkością no tutaj e, największą. Oczywiście, jeżeli byśmy teraz porównali to z multidipolem, który tam e, zawiśnie, e, ja go pewnie za chwilę podciągnę na górę, no to oczywiście te raporty byłyby dużo lepsze, bo ten dipol z doświadczenia wiem, że jest dużo cichszy, ale też wiem, że trzeba mieć drzewo, go rozwiesić, te ramiona muszą być w takiej odległości, te ramiona muszą być z dala od jakichś tam obiektów, metalowych rzeczy i tak dalej, żeby było dobrze, więc nie zawsze, że tak powiem, to wychodzi fajnie, a tutaj naprawdę się super sprawdza. Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki, że obejrzeliście ten, tą relację, ten test, tą zabawę moją wakacyjną i zobaczymy, może będę jeszcze kręcił jakieś inne filmy. Pozdrawiam Was, siedemdziesiąt trzy, mówiła stacja Stefan Quebec pięć, Paweł Ewa, łamany na Paweł. Pozdrawiam, cześć.
Tu stacja Maria Adam Stefan Roman, Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa S P M kropka com. Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa M A S R.
Przekaz komunikat.
Uwaga, uwaga, łączność kryzysowa, komunikat.
Wywołanie ćwiczenia trwa Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa S P M.
Na wywołanie odpowiada Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Uwaga, uwaga.
Tu łączność kryzysowa. Słucham komunikatu.
Wywołanie tu Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.
Ustawiam priorytet.
Łączność kryzysowa, Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa.